Siema. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Łowickie Shoty. Okej, okej, okej?
O, to jakieś telefony, jakieś no. Numer prywatny, numer prywatny, numer prywatny. Jakieś czterdzieści cztery też spoza Polski ktoś dzwonił. Halo? Dobry wieczór. Słucham? Halo? Pysz... Jak, jaka restauracja Danpas? Co to człowieku sobie pierdolisz? Dobra, będzie ujawnione. pięćset trzydzieści jeden zero trzydzieści jeden. Mam końcówkę podać? Dobra. Dzwonić do chuja. Jakoś nie używam tego. No, dużo Polaków do, do, do Anglii wyjechało. Dobra, kończymy to, bo widzę, że komuś się nudzi. Halo? Halo? Proszę pani, to jest fałszywe, fałszywe zamówienie. Ja prowadzę w tej chwili live na żywo w internecie. Kogoś to bawi, że, to, że ujawnił mój numer telefonu i teraz robi takie żarty sobie. A jakie to miasto jest? Słucham? No, Olsztyn, już wszystkie lokale chyba z Olsztyna tam po, pozamawiali. To ja jestem z Łowicza akurat, więc mi tak się nie dostarczy tego. No dobrze. No kogoś to bawi, kogoś to bawi, no kurczę. Kogoś to bawi, no. Halo.
Zaraz dostaniesz śnieżką w okno.
Ale głupol, ale głupol. Halo.
Witam, Danielu.
Jaki dzień? Kto tam dzwoni?
Jestem twoim fanem, tylko mam do ciebie pytanie, bo ja jestem z Lichenia, no nie?
Tak?
I ktoś podobno mówi o tobie, że ty biskupa Zawitkowskiego zabiłeś, bo jego lekarz.
Pierdol się, człowieku. Co za gnój. Halo, halo.
Halo, dzień dobry.
Kto mówi?
Dzień dobry.
Dlaczego numer prywatny? Dlaczego nie ujawniasz swojego numeru?
Kurier, ja dzwonię z aplikacji do pana.
Nie, musi być numer widoczny, a nie numer prywatny. Nie może być ukrywania numeru. Debil, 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 debil.
Tak boli, tak boli, boli,
Psychol, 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 psychol. Jakiego szpitala psychiatrycznego dzwonisz do mnie, się pytam? No. Jakiego szpitala psychiatrycznego dzwonisz? Dobra, żegnam. Dobra, koniec. Kończymy tego live'a, bo nie ma to sensu.
Kurwa. Już jest o. Co chciałeś?
Ty Łowiczak, ty ja mam cię na policję podać, że ty masz nielegalne radyjko w domu? Ja cię mam policję podać, bo ty nie masz dowodu na, dowodu na, na.
Radyjko mogę posiadać.
Nie możesz posiadać, to jest nielegalne, ja cię na policję podam, już dużo ludzi cię na policję mają, zbieramy dowody na to, że ty krzyczysz jebać policję, jebać, ty będziesz miał za to problemy, a nie ja. Ty się ode mnie odpierdol, nie obgaduj mnie, bo tam do ojca przyjadę, to będę ci pod domofon wydzwaniać, będę, będę ci robił rob, obciach.
To będziesz miał problemy z prawem.
Ty będziesz miał problemy, cwelu jebany, konfidencie pierdolony. Jebać cię, kurwa.
Widzieliście chu... Słyszeliście chuja?
Jeb...
Słyszeliście chuja?
Chuj, chujem ty jesteś, cwelu jebany. Pierdol się, kurwa. Śmieciu jebany.
Niech pa...
Będziesz na policję tu podawał, świnio pierdolona, malejka. Wypierdalaj, kurwa.
To wszystko się, na...
Będziesz...
to wszystko się nagrywa, człowieku.
W dupie mam to. Będziesz miał przejebane. Jak przyjdę do Łowicza i kurwa ci domofonem będę dzwonił cały dzień. Idio, imbecylu jebany. Ty będziesz miał problem za to, że ty nielegalnie posiadasz radyjko. Malejko, ty. Ujawnij swoje nazwisko, bo te pastenacie to jest jakaś fikcja.
Hmm.
Będziesz miał kurwa przejebane. Zobaczysz. Ja będę ci pod domofonem dzwonił.
Słyszeliście chuja?
Chujem ty jesteś. Pierdolony ręciarzu. I co, tak będziesz kurwa dalej kurwa mnie obgadywał? Bo coś jakiś kurwa kaka jebany napisał. Kurwa jakiś głupoty pierdoli, że kartę zostawiłem i co? No i chuj mu do tego, że kartę zostawiłem. A teraz żegnam i nara i wypierdalaj i nie obgaduj mnie.
Słyszeliście chuja? To jest chuj. To jest, to jest, to jest, to, to jest coś, to dzwoniło coś, to nie człowiek dzwonił. Już się zaczyna, już się zaczyna, no.
Już się zaczyna.
O! Halo?
Kto, kto mówi?
Dzień dobry. No, ja jestem pana fanem.
A dlaczego numer prywatny?
Oglądam pana live. No bo się boję.
Dobra, nie, będę, nie odbieram takich numerów. siedem dziewięć jeden. Mam dalej podawać numer?
Dobry.
Po co dzwoni? Skąd masz mój numer?
Wie pan co, ja jestem pana fanem. Z... No i czy jest jakaś szansa spotkania się?
Skąd ty jesteś, dziecko?
Yy, Warszawa.
Wiesz, dziećmi się nie spotykam, dobranoc. siedem dziewięć jeden, mam dalej podać ten numer? <laughs> Ja żartuję.
Dzień dobry.
Dlaczego numer prywatny?
Bo mi kutas jak pana widzę.
Nudzi się.
To są dzieci. <laughs> Znowu się zaczyna. To co za dzwonienie do mnie?
Elo, kurwa. Co robisz?
Ja wyślesz mi zdjęcie twojego siaka?
Czy wam się nudzi?
Troszkę. No trochę.
Słuchajcie, wy się nie odzywajcie do mnie, bo ja, policja namierzy te numery i będzie problem, no.
Dzień dobry Polsko, tutaj E C T U Polska. Jak
Głupole. Słuchajcie, głupole. Słuchajcie, głupoli. <laughs> Ja uprzedzam, jestem wybuchowy i wszystko, nawet skoro mi przychodzą takie myśli, żeby policjanta z półobrotu załatwić czasami, jak jestem niezadowolony z, z ich działań, no takie, to, to tym bardziej, tym, tym bardziej może się coś stać, no, tym bardziej kogoś mogę uszkodzić. No. Muszę uważać na to. No. Halo.
Witam serdecznie. Czy oddasz rentę?
Ktoś, ktoś jedzie tramwajem, autobusem.
Pytam się, czy oddasz rentę.
To mi się nudzi. Nudzi ci się?
Oddasz rentę?
Gorąca linia. Ale ja nie robię z tego show, tylko yy, pokazuję, jak, jakie głupole tu są.
Już mówiłem ci, byś przestał mnie obgadywać. Ile razy ci mam mówić, co?
Ty się ode mnie odwal, odpierdol się ode mnie.
Żebyś mnie... Ty się odpierdolę mnie, bo sam zaczynasz, kurwa, sam zaczynasz, kurwa.
Przestań się do mnie w ogóle odzywać, człowieku.
Sam zaczynasz, kurwa, ci nawet nie zrobiłem ci nic, a ty pierdolisz głupoty, malejko, ty jebany. Kurwa.
Zostawiłeś kartkę na dworcu, będziesz miał problemy teraz za to.
A co ty gadasz, ty sam, kurwa, ci napisałem tylko pozdrowienia, kurwa, ty głupta się jeba.
A nie wiem, co tam było.
A w dupie mam, to sobie przeczytaj sam, ten wierszy, kurwa.
Ale mam informację, że coś takiego było nagrane.
A ten kaka niech nie pierdoli głupoty, a ten kaka nie pierdoli głupoty, że kurwa, że się chce się zabić, kurwa, co on pierdoli za głupoty, ty kurwa, naiwniaku, ty.
Zaraz to zobaczę. A dlaczego taki styl gadania? Kurwa, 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 cały czas przerywasz.
A sam przeklinasz, kurwa, sam kurwa przeklinasz, kurwa.
Jak się zdenerwuję, przeklinam. A ty w normalnej rozmowie gadasz, kurwa, jak mój były sąsiad.
Bo się też kurwiłem na ciebie, bo pierdolisz głupoty, obgadujesz mnie, kurwa.
Po co wydzwaniasz w ogóle do mnie, człowieku?
Sam, sam, sam zaczynasz, kurde, sam zaczynasz, kurde, mnie obgadywać, nic nie zrobiłem, kurwa.
Po co do mnie wydzwaniasz?
Co ty, kurwa, chory na łeb jesteś, czubku, mam się do policji podać, że ty, kurwa, krzyczysz, jebać policję, jebać, a sam, kurwa, mówi, kurwa, policja, policja, po ratunku, kurwa, ta policja.
Bo ja mam zaburzenia psychiczne i tyle, no.
Kurwa, ty się puknij w łeb i przestań obgadywać, bo przestań, wtedy podoruję ten łowisz, kurwa, jak nie, to przyjadę, jak, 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 ja, ja, ja,
A po co ty dzwonisz do mnie? Po co dzwonisz, kurde? Po co te głuche telefony?
Numer nieznany, nie wydzwaniaj do mnie.
Ja, ja, ja robiłem człowieku, ty.
Co chwilę dostaję telefony, nie tylko na live'ie.
To nie mam to, słuchaj mnie, słuchaj, ty przestań mnie obgadywać, bo jak przestań mnie obgadywać, to też z tobą przestanę jakiekolwiek dyskusję z tobą rozmawiać i tyle.
Ja ciebie nie obgaduję, ale jak wydzwaniasz, to będziesz obgadywany.
Obgadujesz, bo kurwa jakiś, bo kurwa jakiś K K napisał, że jakiś kurwa głupoty, że chce cię zabić, chce ci łeb, no to wszystko czytam, wiesz, i ten K K się odpierdoli też, nie, nie przestaje, albo zablokuj go, bo to jest jakiś kurwa oszust, który ci kurde tylko chce ci wmówić jakieś głupoty. Co ty kurwa człowieku robisz?
Słuchaj, ja, ja, słuchaj, ja jestem nerwowy człowiek i różnie się takie rzeczy mogą skończyć.
Ty się,
Ja cię ostrzegam przed takim zachowaniem.
tak, ale, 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 ale kurde, ale, ale od, zablokuj tych, kurde, tych fałszywych ludzi, którzy cię, którzy cię, kurde, cię robią za przeproszeniem w chuja i, i, i ten K K na przykład. Co to, kurde, ma być? Jakiś głupoty. Ja ci, kurwa, ja ci, ja żadnego, ja nikogo nigdy nie zabiję, nikogo nie będę zabijał, kurwa. Co to za, kurwa, jakiś idiota prawdziwy.
Ale robisz jakieś psikusy. Po co wyzwaniasz po pierwsze? Po co do mnie wydzwaniasz?
Wyzwania tego, że chcę cię ogarnąć, chcę cię ogarnąć, bo ty, kurde, naiwniak jesteś i, i lubisz, kurde, ludzi obgadywać.
Cały czas głuche telefony mam, cały czas mam y, jakieś dziwne telefony, znaczy głuche tylko z nieznanych numerów.
A bo ci ludzie będą wyzwania, bo ty każdego obgadujesz, wiesz o tym, każdego obgadujesz, każdego obgadujesz.
Ja będę takie telefony kasował i zaraz zmieniam numer i tyle, kurwa.
To se zmieni, tak i tak zostanie ujawniony. Ja to, ja to o tym się...
W jaki sposób? W jaki sposób, ja chcę wiedzieć.
Ja, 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 ja to, ja, ja, ja to, ja to o tym zadbam, kurde, Allegro, kurwa, różne strony, prawdziwe nazwisko ujawnij lepiej, a nie, kurwa, cię podszywasz, bo to cię można, łatwiej ci można policję podać za podszyw. Za podszyw cię można łatwo ci na policję podać, bo ty, kurde, różne przekręty robisz, człowieku. I się lecz, kurde.
Przestań mnie, przestań mnie pomawiać, człowieku.
A ty sam też pomawiałeś wielu ludzi, kurwa, i to są, mam, są nagrania, danpas jeden dwa trzy, kurwa, kapitana, różne są kanały, które ci wyjaśniają.
Te filmy zostaną wszystkie usunięte, najpierw zabezpieczone dla policji.
Bo się boisz prawdy, kurde, boisz się prawdy, człowieku. Ty się boisz prawdy, naprawdę, twoi, kurwa, ty się boisz prawdy. I ludzie cię, ludzie tak cię, kurde, jadą po tobie, bo ty sam zaczynasz.
Słuchajcie debila.
Debilem ty jesteś, kurwa. I się znów zaczynasz, znów zaczynasz.
Słuchajcie debila. O.
No, debilem ty jesteś, bo ty robisz się debila, takie głupoty po prostu gra. Niewinna uciek, takie głupoty gadałeś, kurwa, teraz jeszcze oskarżył, to my wymyśliliśmy, ty sam takie głupoty gadałeś.
Po co co, co chwilę dostaję takie pytanie o tą niewinną uciechę? Co, po co to? Po co to?
Bo ty sam, bo ty sam, sam tak gadałeś, sam tak gadałeś, sam tak gadałeś, sam, sam.
Nie. Coś, tam, coś, tam, coś, coś tam powiedziałem, ale to nie powód, żeby mnie wypytywać o to.
Walisz konia, kurwa, po kościele katoliku jebany, kurwa, i tyle. Dobra, żegnam, cześć.
To był debil. <laughs> Do strzału. Po tamtej stronie się znajdzie równika, jak to powiedziałem, na bezludnej wyspie. <laughs> Znowu. <laughs> Co to za telefon?
Halo?
Co to za telefony?
Cześć, Daniel.
To ty po co do mnie dzwonisz?
Daniel?
Imię naz...
Słuchaj, chciałem, chciałem się, słuchaj, chciałem się, dlaczego oskarżasz nas, że jesteśmy hejterami, co?
Co? To po co te telefony do mnie o różnych porach? Po co te telefony?
Ale słuchaj, bo ty sam nas podpuszczasz niewinną uciechą, sam nas podpuszczasz. A powiem ci tak, mamy na ciebie haka, wiemy, że masz zakazane radyjko i już jest donos na policji. Wiesz, że jest nielegalne radyjko, nielegalny nasłuch służb.
Radyjko jest do odbioru tylko, jest legalne.
Tak? A, aha, czyli to
Nielegalne byłoby do nadawania.
Tak, ale nielegalne jest nasłuch służb, tak? Skąd wiesz? Wszystko wiesz, co się dzieje, wiesz, że to jest nielegalne. I wszystko pójdzie na policję i cię zamkną.
<laughs> Dziennikarze też to mają.
Dziennikarze, no to zobaczymy, co policja na to powie. Po, słuchaj, wszystkie materiały są z live'ów nagrane i wszystko pójdzie na policję. Dlaczego wszystkich oskarżasz, cię hejtują, a sam jesteś, sam jesteś czubkiem?
Po co mnie wyzywasz od czubków? Po co mnie wyzywasz?
Nie wyzywam, sam prowokujesz.
Słuchaj, ty jesteś młodszy ode mnie.
Powiem ci tak,
Ile ty masz lat, człowieku?
piętnaście.
To słuchaj, ja mam czterdzieści sześć i należy mi się jakiś szacunek. Nieważne jaki jestem, ale do starszych ludzi się tak nie odzywasz.
Tak, gro- grozi śmiercią, że nas zabijesz, że zabijesz hejterów, że zabijesz policję i zobaczysz i cię zamkną, zamkną cię.
Słuchaj, ma prawo się zdenerwować czasami, by nie być zadowolony.
Ja wiem, Daniel, ja wiem, że masz prawo się zdenerwować, ale powiem ci już za późno. Poszło na policję zakazanym radyjkiem, są live'y nagrane, jak radio ci się włącza nagle i nasłuchujesz służby. I powiem ci, czekaj na policję na donos, jak ci przyjdzie papier, że masz...
Ja, ja sobie radio odbieram.
Dobrze, to zobaczymy. Zobaczymy, co na to policja powie.
<laughs>
Pozdrawiam cię, Daniel, trzymaj się, na razie.
To, ta osoba notorycznie do mnie dzwoni i się pyta o jakieś takie sprawy intymne mnie. Nie wiem po co. To jest takie nękanie właśnie. To wszystko się nagrało, cały live jest nagrany, także... Skończy z tym nękaniem.
Cześć, Daniel, mam do ciebie sprawę.
Poznajecie, czyj to głos?
A pozwalacie tą piosenkę? Śląska, raz zgrabne, a
Koniec. Nie, nawet nie zwracać uwagi na tych. Ci gorącą linię robią, kurwa. <laughs> Kurde. No i tak, puszczanie filmu, gdzie kompromitujące nagranie. Dobra, kończymy, bo to są tylko, tylko takie szkodliwe różne rzeczy.